Okazuje się, że mózg kocha twoje błędy. Zastanówmy się, jak to wykorzystać. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego porażki smakują jak popiół, ale po jakimś czasie okazują się bezcenne? To trochę jak z cebulą, gdy ją kroisz. Płaczesz, ale w ostatecznym rozrachunku wzbogaca smak każdego dania. Dla naszego mózgu błędy są dokładnie tym niezbędnym, choć czasami bolesnym elementem rozwoju. Hej, tu Marcin z kanału Zejdź Głębiej. Mózg uwielbia wyzwania. Badania prowadzone przez Uniwersytet w Stanford pokazują, że gdy popełniasz błąd, twój mózg aktywuje korę przedczołową, centrum analizy i rozwiązywania problemów. Jakby tego było mało, błąd wywołuje natychmiastową reakcję w układzie nagrody. Dopamina, choć zwykle kojarzona z przyjemnością, działa również wtedy, gdy poprawiasz swoje pomyłki. Brzmi jak paradoks? To biologiczne potwierdzenie, że mózg traktuje każdą wpadkę jak okazję do nauki. Nie wierzysz? Eksperyment przeprowadzony przez naukowców udowodnił, że podczas popełniania błędów zwiększa się aktywność w hipokampie, ośrodku odpowiedzialnym za uczenie się i zapamiętywanie. Krótko mówiąc, błąd to coś w rodzaju siłowni dla mózgu. Każda pomyłka rozbudowuje jego strukturę i wzmacnia połączenia neuronowe. Elon Musk, Steve Jobs, a nawet Albert Einstein popełniali mnóstwo błędów. Czy widziałeś kiedyś listę porażek Muska? Składa się z opóźnionych projektów, nieudanych startów rakiet i bankructw na horyzoncie. A jednak to dzięki tym porażkom powstały rakiety wielokrotnego użytku. Wniosek? Czasem upadek jest po prostu początkiem biegu. Podobnie działa mechanizm error detection w naszej głowie. Gdy popełniamy błąd, mózg automatycznie weryfikuje, co poszło nie tak i proponuje alternatywne strategie. Jeśli jednak boisz się ryzyka i wolisz grać bezpiecznie, nigdy nie uruchomisz tego mechanizmu w pełni. To jak posiadanie luksusowego auta, które nigdy nie wyjeżdża z garażu. Więc jak nauczyć się kochać swoje błędy? Psychologowie sugerują trzy proste ćwiczenia, które pozwolą ci zaprzyjaźnić się z porażkami. Numer jeden. Prowadź dziennik błędów. Każdego dnia zapisuj, co poszło nie tak i jak to naprawiłeś. To świetny sposób, aby spojrzeć na swoje pomyłki z dystansu i doceniać postępy. Numer dwa. Stosuj metodę dlaczego. Pytaj siebie pięć razy dlaczego. Po każdej pomyłce. Zdziwisz się, jak głęboko możesz sięgnąć, analizując swoje decyzje. Numer trzy. Celebruj porażki. Tak jak startupy organizują Fuck Up Nights. Ty możesz zrobić podobne wydarzenie w swoim życiu. Spotkaj się z przyjaciółmi i opowiedz im o swojej największej pomyłce. Gwarantuję, że atmosfera będzie lżejsza niż myślisz. Największym problemem współczesnego systemu edukacji jest to, że uczy nas bać się błędów. Czerwony długopis nauczyciela i oceny sprawiają, że każde potknięcie kojarzy się z czymś złym. Tymczasem w Finlandii, jednym z najlepiej ocenianych systemów edukacyjnych na świecie, błędy są traktowane jak integralna część procesu nauki. Uczniowie analizują swoje pomyłki razem z nauczycielami, co pozwala im wyciągnąć wnioski i budować pewność siebie. Kultura również nie pozostaje bez winy. Hollywood kreuje wizję świata, w którym bohaterowie są perfekcyjni lub ich błędy zawsze prowadzą do spektakularnego sukcesu. W realnym życiu tak nie jest. A szkoda, bo to właśnie niedoskonałości czynią nas bardziej ludzkimi. Podsumowując, mózg kocha błędy, bo to one karmią go nowymi doświadczeniami.
Pomyłki są jak ogień, mogą cię sparzyć, ale bez nich nigdy nie ugotujesz porządnego obiadu. Więc następnym razem, gdy coś ci się nie uda, zamiast się wściekać, pomyśl o swoim mózgu. On właśnie wykonuje swoje zadanie i kto wie, może ten błąd okaże się najlepszą rzeczą, jaka ci się przydarzyła. No więc co, dalej boisz się błędów? Jeśli tak, to masz szczęście. Przynajmniej masz nad czym pracować. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku.